Pokazałam Wam na kanale już sporo różnych gier i zabaw, ale jak je przechowywać? Otóż to, pokazałam też pudełeczka. Na przykład puzzle w pudełeczku takim, mniejszym, na mniejsze puzzle. Możemy też przechowywać w naszym kubeczku inne puzzle. Możemy przechowywać grę słowną w kopercie. Możemy też przechowywać paseczki również w takim pudełeczku, nawet z drugą grą. Czemu nie? Możemy przechowywać je nawet w tutce po papierze toaletowym, zaginając ją na płasko, jedną część w dołu, wkładamy grę i drugą możemy wszędzie ze sobą zabrać. Spróbujcie zrobić takie opakowania dla swoich gier. Zapraszam do wykorzystania też moich propozycji. Do zobaczenia!